Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam lifty na wyciągu i różne wariacje tego ćwiczenia, tak żebyście mogły odpowiednio poczuć mięśnie pośladkowe. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, lifty na wyciągu jest to skuteczne ćwiczenie na mięśnie pośladkowe oraz oczywiście grupę kulszowo-goleniową, czyli tylne części uda. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam wariant tego ruchu, który zagwarantuje Wam większą aktywację włókien mięśniowych tyłka, a mniejszą aktywację włókien mięśniowych grupy kulszowo-goleniowej, co zapewni nam lekka modyfikacja tego ćwiczenia. Oczywiście pamiętajmy o tym, że głowa długa i mięsień półścięgnisty, półbłoniasty zawsze będą wspomagały wyprost uda w stawie biodrowym, co również robią pośladki, ponieważ po prostu te mięśnie mają swój przyczep na guzie kulszowym, czyli wykonują tą samą pracę co nasze pośladki. Także nie jesteśmy w stanie tego jakby zlikwidować. Oczywiście nie jest to żaden problem, ponieważ działając na tylne części uda, również unosimy nasze pośladki do góry. Chciałbym zauważyć, że lifty jest to ćwiczenie, które będzie sprawdzało się na większej ilości powtórzeń. Będzie to ćwiczenie bardziej kształtujące nasze pośladki, aniżeli budujące. Co to oznacza? Że nie możemy tutaj zakładać jakichś ogromnych ciężarów, ponieważ niestety nie będziemy w stanie wykonać technicznie tego ćwiczenia. Także lifty sprawdzą się na większej ilości powtórzeń od 10, może 12, 15, a nawet 20 ruchów. Oczywiście na każdą nogę. Jest to ćwiczenie unilateralne, gdzie będziemy w stanie wyrównać dysproporcje między pośladkami, po prostu pracując na każdą stronę z osobna. Także nie zakładamy ogromnych ciężarów, skupiamy się tutaj na technice. Jeżeli chcemy budować ogromną masę mięśniową pupy, skupmy się na takich ćwiczeniach jak hip thrusty, przysiady, martwe ciągi i oczywiście odpowiednie odwodzenia, żeby wykorzystać wszystkie funkcje mięśni pupy. No dobra, przedstawmy prawidłową wersję wykonania liftów i warianty, które zapewnią Wam oczywiście odpowiednią aktywację pupy. Mam taką specjalną opaskę tutaj przyczepioną do wyciągu, która pozwoli mi na wykonanie przy odpowiedniej technice tego ćwiczenia. Tak.
Tutaj sobie ją zaczepiam wokół buta, co zagwarantuje nam oczywiście, zagwarantuje mi odpowiednie wykonanie liftu i skupienie się na tym, że będę pracował pupą, a nie myślał o tym, że opaska wyleci mi ze stopy. No i dobra, i co teraz jest najważniejsze? Przepraszam, że jestem tak odwrócony, ale po prostu chcę Wam odpowiednio pokazać ten ruch. Napięty brzuch i proste plecy to podstawa, która zagwarantuje nam pracę odpowiednio pupą. Także jeżeli będziemy się wyginać w brzuchu, w plecach, co jest niestety częstym błędem, nie liczmy na to, że tyłek będzie pracował oczywiście odpowiednio. I teraz tak, polecam lekko się nachylić, co oczywiście zwiększy nam zakres ruchowy naszego uda i oczywiście odpowiednio zwiększy również angaż mięśni pośladkowych. Także nie róbmy tego ćwiczenia w pozycji wyprostowanej, stojącej, tylko lekko się nachylając, wypinamy pupkę do tyłu, blokujemy się, łapiemy tutaj coś stabilnego i co? Naszym zadaniem jest wyprost uda w stawie biodrowym, zatrzymanie ruchu, przytrzymanie tak, żeby napiął się w tym momencie lewy półdupek, powolutku wracamy do dołu i dynamicznie bach, prostujemy udo w naszej miednicy. Lekko zgięte udo, jak widzimy, hop, ale w trakcie nie zginamy bardziej stawu kolanowego. I teraz tak, musimy sobie wyobrazić, że nasz kręgosłup, nasze plecy, nasz grzbiet cały czas jest w niezmiennej pozycji. Nasze ciało tak naprawdę jest zablokowane i pracujemy tylko w stawie biodrowym, naszą kończyną dolną. Wiem, że to brzmi zabawnie, ale wtedy jesteśmy w stanie wyizolować znakomicie pracę pośladków. No dobra, i to są lifty w podstawowej wersji, które angażują znakomicie do pracy mięsień pośladkowy wielki. I oczywiście będziecie również czuli nogę stojącą, która tutaj po prostu stabilizuje naszą sylwetkę. Jest to normalne, także tym się nie przejmujecie. Co zrobić jednak, jak wspominałem wcześniej, żeby bardziej zaangażować pupę, a nie mięśnie grupy kulszowo-goleniowej? Wystarczy dodać delikatny ruch odwodzenia w stawie biodrowym, kiedy prostujemy udo do tyłu. Wówczas to przerzuci nam pracę, bardziej oczywiście na pośladki. Jeżeli jeszcze wprowadzimy delikatną rotację zewnętrzną w stawie tutaj, nie w stawie biodrowym, tylko w naszym udzie, co odpowiada za taką tutaj jakby rotację, zobaczmy, nasza stopa, palce stopy idą do boku, no wówczas naprawdę zwiększymy pracę naszego tyłka. Także zobaczmy, zapieramy się i zamiast wykonywać tutaj normalnego liftu, to robimy to z lekkim odwodzeniem i lekką rotacją na bok. Oj, czuję pośladki. Zwiększamy pracę mięśni pośladkowych średnich i małych. Oczywiście również pośladkowy wielki tutaj pracuje. Wykonujemy taką rotację, lekko odwodzimy udo na bok i cieszymy się wspaniałą pracą mięśni pupy. Spróbujcie. Oczywiście cały czas tutaj grzbiet zablokowany, brzuch napięty. Nie pozwalamy na to, żeby nasza miednica rotowała się na boki. Pracujemy tylko nogą. O tym musimy pamiętać. Oczywiście potem zmieniamy nogę i robimy 15 na lewą, 15 na prawą, na przykład w 3-4 seriach. Ale co zrobić, jeżeli wy chcecie założyć jednak większy ciężar, ale technika będzie wam się psuła? Możecie sobie spróbować wykonać lift z wykorzystaniem również stawu kolanowego. Co to oznacza? Na pewno będziecie mogli tutaj założyć duży ciężar, większy ciężar względnie w porównaniu z liftem, który robiliśmy przed chwilą. I teraz tak, wykorzystujemy tutaj dwa stawy do pracy, czyli staw biodrowy oraz oczywiście staw kolanowy, czyli robimy lifty, prostując też udo w stawie kolanowym. Zobaczmy. I mocno wypychamy za siebie, jakbyśmy chcieli stopą odepchnąć coś do tyłu. A żeby zwiększyć pracę mięśni pośladkowych, oczywiście znowu rotacja na zewnątrz i lekko do boku odwodzimy udo. Czyli prostujemy nogę, odwodzimy na bok i jeszcze rotujemy zewnętrznie. Fantastycznie możemy wtedy zwiększyć pracę pupy. No ja w tym momencie nie czuję zbytnio tyłu uda, tylko już mięśnie pośladkowe. Ale pamiętajmy, że wykorzystując zgięcie w stawie kolanowym, również niestety tutaj włączy się do pracy delikatnie mięsień dwugłowy i czworogłowy, które popracują, kiedy nasze kolano będzie się zginać i prostować. I to musimy niestety zrozumieć albo stety, w zależności od tego, jakie macie oczekiwania wobec tego ćwiczenia. I teraz chciałbym zwrócić na szybko uwagę na błędy, które tutaj niestety często się powtarzają. Przede wszystkim pozycja wyprostowana. Zobaczcie, tu nie jesteśmy w stanie za bardzo prostować naszego uda, bo nie mamy tutaj większego zakresu ruchowego. Co najgorsze, będzie nas to wyginało w odcinku lędźwiowym. Jest to najpopularniejszy błąd. Nawet jeżeli dobrze się tutaj pochylimy, to i tak często to wygląda w taki sposób, czyli nieprawidłowy, czyli praca wszystkim, tylko nie pośladkiem, praca plecami, praca nogą, praca stopą, a pupa bardzo mało aktywna. Także tutaj musicie się zblokować i jakby pomyśleć o tym, że Do tego momentu, do bioder, jesteśmy po prostu unieruchomieni, sztywni, zablokowani i pracujemy tylko w stawie biodrowym. Wiem, że się powtarzam, ale nadal widzę te błędy na siłowniach. Popracujmy nad tym, żeby po prostu korzystnie wyćwiczyć pośladki, nie męczyć odcinka lędźwiowego. Kolejna sprawa to wygięty brzuch i rotację miednicy, czyli to nie o to chodzi, żeby się wyginać z miednicy, rotować ją na boki. Ona powinna być cały czas w pozycji neutralnej, czyli noga, na której stoimy, nie wygina się nie wiadomo w jaką stronę i nie machacie swoim brzuchem. Nie robicie też tutaj takiej zgiętej szyi, przeprostów zbędnych w kręgosłupie. No tego musimy się wystrzegać. Jeżeli wykonacie to ćwiczenie w tej technice, którą Wam dzisiaj przedstawiłem, gwarantuję, że będziecie fantastycznie podcinać pośladki do góry, będziecie je kształtować i oczywiście lifty na wyciągu to bardzo dobre ćwiczenie, które będzie uzupełniało trening mięśni pośladkowych, który oczywiście jest wzbogacony o takie ćwiczenia jak hip thrusty, przysiady, martwe ciągi, różnego rodzaju hip hinge, czyli po prostu wyprosty stawu biodrowego. Tutaj dodacie więcej powtórzeń, 15, 20, mniejszy ciężar i macie wszechstronny, całkowity, bardzo dobry trening mięśni pośladkowych, zarówno na dużych ciężarach, mniejszych powtórzeniach i oczywiście przy mniejszych ciężarach i większej ilości powtórzeń, czyli zadbacie zarówno o rozwój włókien białych, jak i czerwonych waszej pupy. Także pracujemy na różne sposoby nad swoim tyłkiem. Mam nadzieję, że już będziecie wiedzieli, jak wykonać lifty na wyciągu. Pracujcie z głową, pracujcie mądrze swoją pupą. Tutaj też głowa powinna być jakby połączona, mózg, mięsień z pośladkami. Wtedy gwarantuję, że technika będzie odpowiednia. Dziękuję za ten materiał. Dajcie znać, czy lubicie wykonywać lifty, czy lubicie to ćwiczenie po prostu, czy do tej pory mieliście odpowiednią technikę, czy ten materiał Wam pomógł. A my oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach na kanale, nie tylko o pośladkach. Subskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco klikając dzwoneczek, obserwujcie mój Instagram i Facebook, Przemysław Wójcik, trener Do Celu z Pasją i widzimy się w kolejnych materiałach. Do celu z pasją, cześć!